29 września zorganizowaliśmy po raz dziewiąty ekstremalną przeprawę pod patronatem burmistrza Sokółki. Oprócz ekstremalnej przeprawy dla dorosłych, zawsze co roku organizujemy też taką mini przeprawę dla dzieci. Cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem. Dzieciaki chętnie biorą udział w takiej mini przeprawie. Dzisiaj mieliśmy 40 uczestników. Każdy z dzieciaków dostał pamiątkowy medal oraz gadżety sportowe. Dzisiaj, jeżeli chodzi o dorosłych, to 32 osoby wzięły udział, w tym 9 kobiet. Pula nagród to 3000 zł. Zawodnicy oprócz pamiątkowych medali otrzymują też gadżety sportowe. Przeprawa była naprawdę ekstremalna. Nasi pracownicy postarali się, aby były przeszkody wymagające, były ścianki strażackie. Trzeba było też przebrnąć przez zimną wodę, jak i przebiec z balem drewnianym na plecach. A na koniec, jako ostatnia przeszkoda, najbardziej ekstremalna, to wspinaczka po oponach przy trampolinie. Dużo uczestników, duże zainteresowanie, co roku mamy wielu chętnych i zapraszamy śmiałków już za rok.